Witam Was serdecznie z moją koleżanką.
Emilką?
Tak, którą troszkę ścina, ale to nic. Ona tutaj sobie stoi, ja sobie też tutaj stoję. No i od razu mówię jedno. E, w prezentach nie mogłam się powstrzymać i otworzyłam. Otworzyłam te piękne budki, które mam właśnie na sobie. Um, chciałam Wam jeszcze pokazać prezenty, które dostałam od innych. Otwieram je, bo nie napisaliśmy yy, mi, czy chcecie na, na odcinku, żebym otwierała, to też nie otwieram na razie. Ale takie są piękne. Tak, dziękuję bardzo za y, P I M sześćdziesiąt cztery, dziękuję Ci za to. <laughs> I mam...
Nie, chyba cztery.
No dobra, dobra tam.
Bo też ją znam.
No, to nasza koleżanka. Mam tysiąc czterysta pięćdziesiąt trzy Star Coinsy. Dlaczego? Ponieważ miałam gazetkę. Miałam gazetkę i wpisałam sobie, mam jeszcze tablicę korkową e, i tą sukienkę z bluzką, więc właśnie e, idziemy na zakupy i mam plan skupić zwierzaka. E, jak mi coś z tego zwierzaka dostanie, zostanie, um, to kupię ubranie, a jak z ubrania mi coś jeszcze zostanie, to kupię animkę, ale zobaczę, bo nie jestem zdecydowana. I właśnie tak Emilka mówi, że wie, które są ładne, to też mi za chwilkę powie. Emilka, jakie są ładne? Okej, Emilka mi już e, poradziła, naraziłyśmy się właściwie, no. E, ona powiedziała, że właśnie to jest fajne i mało, dość mało kosztuje e, i jest potem ładne, jak dorośnie, więc właśnie ja sobie jego kupię. Mam nadzieję, że miście, miście, miście jeszcze coś zostanie.
A ludzie, wiecie skąd ja, wiecie skąd ja wiem, które jak, jak wygląda, kiedy dorośnie?
I za niedługo... Bo ona je ma. Tak.
Nie, nie wszystkie.
Tak.
Znaczy wiem większość, ale nie wszystkie.
No. No.
Bo po prostu na telefonie, jak gram na Movie Star Planet, w sklepie na Dobuni pokazują się, jak wyglądają, kiedy dorosną.
A to jest fajne, no. Cóż, tu zwierzak, to jest mój pierwszy zwierzak, nie taki, którego w ogóle miałam, ale e, taki ten, ale jest nowa gazetka Mój Star Planet i z niej też będzie hajs, więc możliwe, że ją będę miała, tylko potem tam. No i siedemset trzy mi zostało, wow, dobra, wchodzę do swojego pokoju.
Dobra.
Okej, jesteśmy już w moim pokoju, troszkę się będzie ładowało, ponieważ coś mi tutaj muli. Ale jest dobrze, mój pokój imprez. Pokój imprez, ale jajeczko ma przepiękne. O, to jest moja ta tablica korkowa. Dobra.
A gdzie jest jajeczko drugiego Buni? Tego z gazetki?
A nie ma, w tym e, nie było Emilka w gazetce.
To pewnie masz jakiś starszy model gazetki.
No właśnie nie, bo to jest ten nowszy. Ten, co za niedługo wyjdzie, Emilka, ten, co za niedługo wyjdzie.
Czyli który?
O, o, chyba inaczej. O.
Czyli?
Emilka, bo w czwartek mówiłaś, że wyjdzie nowy. O, mamy naszego Buni! Dobra. Mówiłaś, że w czwartek wyjdzie nowy.
I wtedy chyba w tym właśnie.
E, ale i w czwartek... Y, Matko Werka, e, nie, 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 w ogóle... I z czym miałam gazetkę?
Przepraszamy, chwila musiała być y, taka, bo myśmy się trochę kłóciły o gazetkę, ale dobra. <laughs> Dobra, mój buni jest już tak pięknie tutaj zrobiony, że... Emilka ścina cię znowu.
Bo ja nic nie mówię.
No dobra, okej, już. I znowu idziemy na zakupy, ponieważ mamy... Nie, nie, przepraszam, nie. Emilka, kupić sobie prędzej animację czy ubranie?
Ubranie.
Dobra, to idziemy w mój profil, bo ja już sobie wszystko do listy życzeń włożyłam. Wszystko, co chciałam. Trochę mi strasznie. Nie trochę, tylko strasznie mi ścina. Heh. Nawet na to mi nie starczy. Bu, bu, bu. I na to też nie. Um, to z tym to będzie siedemset w sumie. No ale ładne są, dobra. To kupuję obie rzeczy. Co mi tam? Hajsu nie. I zostanie Emilka. Emilka, zostało mi trzy starcoinsy.
No to ci starczyło życia na animacjach.
Ale ja kupiłam naprawdę tanie rzeczy. W ogóle. <laughs> To dobra. Na pewno na, zarobię na następne rzeczy, ale ładnie wyglądam teraz. Podobam ci się.
Czekaj, bo mi się nie władowałaś.
A to jeszcze nie, nie, sorki, sorki. Teraz będę miała taką świąteczną dokładnie stylówkę. A nie. Buty. Co? Dobra. Bu. Buty. O, piękna jestem. Po prostu jestem taka piękna, że, że jak ty to zobaczysz na tym filmie.
Bo mi się nie władowałaś.
No bo już się ubrałam.
Czekaj, no właśnie mi się ładujesz. No ładnie wyglądasz, teraz wyglądasz bardzo świątecznie.
No właśnie, a wcześniej wyglądałam tak, tak źle.
A ja, a ja założę look, który zakładałam kiedy, y, rok temu na święta.
No to załóż. My tutaj w następnym odcinku będziemy się zajmować naszym zwierzątkiem. Tak. Strasznie cię ścina. Dobra.
Oj, wiem, wiem.
Wyjm, wysz, wysz, wysz. E, ten odcinek powinniście oglądać w niedzielę, ponieważ w sobotę nie mogę. Tylko nagrywam w sobotę, ponieważ w niedzielę mam rodzinne sprawy, więc nie mogę, więc w sobotę sobie... Przepraszam, w, w sobotę mam właśnie rodzinne sprawy i nie mogę e, wrzucić tego, bo to bardzo długo się wrzuca, więc postanowiłam, że tylko nagram, a wrzucę w niedzielę. No. Więc, a właściwie na Mikołaja mam nadzieję, że y, zrobię coś fajnego i że w ogóle będzie fajnie, że nar- narobię pieniędzy i w ogóle. Y, nie będę teraz czekać tak na odcinku na Emilkę, więc y, póki ona się przebierze, więc za sekundę do Was wrócę i z Emilką. Emilka, pożegnaj się na tą sekundę.
Dobrze, y, do, do, do zobaczenia.
Tak, herbatka. Emilka się już przebrała e, w piękną sukienkę i dała mi dwa prezenty, więc postanowiłam, że zrobię jej tą przyjemność i otworzę je na prezencie. Na prezencie, <laughs> na, na prezencie, na, um, na y, tym, na odcinku i pozdrowię ją na odcinku. O, dziękuję ci za włosy. Mili Lili jeden, dwa, trzy, cztery, pozdrawiam cię, kochana. Kochana, kochana.
Dziękuję.
O, i bluzeczka, sweet, bluzeczka! Muszę ją, muszę sobie zrobić z nią look. Muszę sobie z nią zrobić look, ale już na, e, po końcu odcinku. Po końcu odcinka, tak. Ale za to my Emilce zrobimy. I w następnym odcinku e, mianowicie, przynajmniej tak mi się wydaje, że dostanie ode mnie prezent. Więc tak. Od razu Emilka się szykuj na prezent, a w następnym odcinku będziesz pozdrowiona i dam ci prezent, bo na tym już nie zdążę za bardzo, więc tylko zrobię ci look i, i ten. Przez innych dla Mili Lili jeden, dwa, trzy, cztery. Ach, ja sobie wszystko wybiorę i zaraz do was wracam, ponieważ film będzie trwał dwa tygodnie. E, moi drodzy, Emilka musi już kończyć, dlatego nas e, pożegna, a ja sobie tutaj stworzę i wam pokażę, jak ją stworzyłam, więc Emilka, pożegnaj się.
Dobrze, goodbye i za chwilę się rozłączę.
Tak, więc do zobaczenia i papatki, Emilka. Dobra, moi drodzy, ja jestem już sama, ale ja wiem, że to w ogóle nie wygląda jak świąteczne, ale chociaż buty zatrzymały ten oto piękny, po prostu mi się to tak podoba. Więc napiszę um, d dla mili li lili jeden, dwa, trzy, cztery. Dla Mili Lili jeden, dwa, trzy, cztery. Pozdrawiam cię, kochana, i mua. Dobra. Ja już kończę ten odcinek. E, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, to oczywiście kciuk w górę i subskrypcja. E, do zobaczenia i papatki. A w ogóle, jeszcze sekundka. Um, jak chcecie, żeby nasz Bonis się nazywał? Bunis, Bonis, nie wiem jak to się mówi. Napiszcie w komentarzu, jak chcecie, żeby nasz oto Bunis czy Bonis e, się nazywał. To do zobaczenia, papatki.